Wiesz, że chcesz czegoś więcej. Masz jakiś cel, jakiś plan, nawet jeśli tylko z tyłu głowy. I kiedy już masz zrobić ten jeden mały krok do przodu, dzieje się coś dziwnego. Zamiast iść do przodu, zatrzymujesz się i stoisz w miejscu. Znowu. I najgorsze jest to, że nikt cię do tego nie zmusza. To twoja własna głowa podkłada ci nogę. Robi to w najsprytniejszy możliwy sposób. Udaje twój własny, rozsądny głos. To właśnie ta seria wymówek, które pojawiają się w twojej głowie i brzmią tak bardzo logicznie. Przez nie, dzień po dniu, rezygnujesz z siebie. Odkładasz na później to, czego naprawdę chcesz, przepuszczasz dobre okazje i tkwisz w tym samym miejscu. A najlepsze jest to, że jesteś absolutnie przekonany, że podejmujesz mądre, przemyślane decyzje. A tak naprawdę to strach za ciebie rządzi. W tym filmie wyciągniemy na światło dzienne trzy najbardziej popularne kłamstwa, jakimi karmi cię twój własny strach. A kiedy zobaczysz je czarno na białym, po prostu przestaniesz w nie wierzyć. Pierwsze kłamstwo, które sobie wmawiasz, jest chyba najczęstsze. Brzmi: zrobię to, jak będę lepiej przygotowany. Pomyśl. Masz ten pomysł, chcesz w końcu zacząć, odezwać się do kogoś, spróbować czegoś nowego. Przez sekundę czujesz, że to może się udać, że to jest to, a zaraz potem włącza ci się w głowie ten zimny, spokojny głos. Poczekaj, jeszcze nie teraz. Najpierw musisz przeczytać jeszcze dwie książki, zrobić lepszy plan, poczekać, aż będziesz mieć więcej czasu. I najgorsze jest to, że ty w to wierzysz. Kiwasz głową i myślisz sobie, no tak, przecież nie mogę tego zrobić byle jak. Muszę się do tego porządnie przyłożyć. Masz wtedy wrażenie, że jesteś bardzo odpowiedzialny i rozsądny. Ale spójrzmy prawdzie w oczy. To nie jest żadna odpowiedzialność. To jest strach. Czysty, prosty strach przed tym, co pomyślą inni. Strach, że ktoś spojrzy i powie, a kto to taki? Co sobie wyobraża? Boisz się, że się wygłupisz, że ci nie wyjdzie, że ktoś cię skrytykuje albo po prostu zignoruje. I ten strach jest sprytny. Jemu nie zależy na tym, żebyś zrobił coś idealnie. Jemu zależy na tym, żebyś nie zrobił zupełnie nic. Bo tylko wtedy nikt nie może cię ocenić. Tylko wtedy niczym nie ryzykujesz. Więc każdy kolejny dzień, który spędzasz na tym przygotowywaniu się, to nie jest żaden krok do przodu. To po prostu kolejny dzień, w którym pozwalasz, żeby strach trzymał cię w tym samym miejscu. Drugie kłamstwo jest jeszcze lepsze, bo udaje twojego najlepszego kumpla, logikę. Nazywa się to się po prostu nie opłaca.
Chcesz zmienić pracę, bo obecna wysysa z ciebie życie. Czujesz to w niedzielę wieczorem, kiedy na samą myśl o poniedziałku robi ci się niedobrze. Ale jak tylko ten pomysł staje się poważniejszy, w twojej głowie włącza się wewnętrzny księgowy i odpala arkusz kalkulacyjny. Od razu pojawia się lista powodów. Rynek jest teraz niestabilny. Mam przecież kredyt i rachunki. A co jeśli w nowej firmie będzie jeszcze gorzej? Przecież tutaj przynajmniej wiem, czego się spodziewać. To wszystko brzmi tak bardzo dorośle i racjonalnie. To nie są jakieś wymyślone lęki, to przecież czysta matematyka i zarządzanie ryzykiem. Ale czy na pewno? Zauważ, że ta logika zawsze działa tylko w jedną stronę, żeby cię zatrzymać. Nigdy nie podpowiada, ryzyko jest, ale pomyśl, o ile szczęśliwszy możesz być. Nie. Ona wie, że nie przekona cię mówiąc wprost, boję się. Dlatego przebiera się za doradcę finansowego. Podsuwa ci najczarniejsze scenariusze i przedstawia je jako fakty. I przez to tkwienie w miejscu, w którym może i jesteś nieszczęśliwy, ale które znasz, wydaje się najbezpieczniejszym i najrozsądniejszym wyjściem na świecie. A teraz trzecie kłamstwo. Jest najbardziej podstępne, bo dzięki niemu czujesz, że jesteś bardzo zajęty. Nazywa się muszę jeszcze tylko sprawdzić jedną rzecz. To jest ta pułapka wiecznego planowania. Czytasz dwudziestą książkę na ten sam temat, oglądasz pięćdziesiąty poradnik na YouTube, zapisujesz się na kolejny kurs online, rysujesz jakieś mapy myśli. Mówisz sobie, jeszcze ten jeden podcast i będę gotowy. Twoje notatniki pękają w szwach od planów, ale kalendarz z faktycznymi działaniami świeci pustkami. Czujesz, że robisz postępy, czujesz się naprawdę produktywny, ale spójrzmy prawdzie w oczy. Tak naprawdę stoisz w miejscu. To jest najbardziej cwana forma unikania prawdziwej roboty. Strach doskonale wie, że dopóki planujesz, to nie działasz. A dopóki nie działasz, niczym nie ryzykujesz i nikt nie może cię ocenić. To perfekcyjna wymówka, bo przecież nikt nie zarzuci ci, że się lenisz. To daje ci takie przyjemne poczucie bycia w ruchu, które sprawia, że czujesz się świetnie sam ze sobą, podczas gdy twoje prawdziwe cele oddalają się z każdym kolejnym jeszcze tylko to sprawdzę. To jest jak bieganie w miejscu. Pocisz się, męczysz, ale nie przesuwasz się nawet o centymetr. Więc ta siła, która trzyma cię w miejscu, to nie żaden pech ani zły los. To są te trzy kłamstwa. Kłamstwo o byciu gotowym, kłamstwo o logice i kłamstwo o byciu zajętym. Ale od dzisiaj to już nie jest twoja historia. Widzisz je, rozumiesz i możesz świadomie przestać w nie wierzyć.
Prawdziwa odwaga to nie jest brak strachu. To jest zrobienie swojego, mimo że on tam jest. Zauważ, że szczególnie za tym pierwszym kłamstwem, tym o wiecznym przygotowywaniu się, kryje się coś większego. Paniczny lęk przed oceną. Strach przed tym, co pomyślą i powiedzą inni. I jeśli czujesz, że to jest twój główny hamulec, to mam dla ciebie coś więcej. Napisałam na blogu bardzo konkretny artykuł, w którym rozkładam ten lęk na czynniki pierwsze i pokazuję, jak krok po kroku się od niego uwolnić. Link do wpisu Lęk przed oceną. Jak przestać przejmować się tym, co myślą inni, znajdziesz na samej górze opisu pod tym filmem. Gotowy plan czeka w artykule. Kliknij i zacznij działać. Do zobaczenia.